Warszawa Jelonki. dwudziestego piątego listopada dwa tysiące dwunastego roku, godzina dwudziesta. Przekaz numer sześćset jedenaście. Proszę o znaki. Znaki otrzymałem. Pan Jezus. Jam jest Jezus Chrystus, druga osoba Trójcy Świętej. Kochane dzieci światłości, miłe mojemu świętemu sercu. Żywy płomieniu, nie lękaj się, bo nadal jestem z Tobą i opiekuję się Tobą. Nie dziw się temu, co do Ciebie mówię, że chronię Cię kokonem mojej świętej miłości. Ochraniam Cię na tyle, że nie dotknie Cię bez mojego pozwolenia żadna siła demona. Nie oznacza to, że nie zdarzy się Tobie żaden grzech czy upadek, lecz nigdy demon nie zdoła Cię wyrwać z moich rąk na zbyt długo. Nigdy nie wypowiadam słów dla nich samych, aby mówić. Słowa całej Trójcy Świętej mają ze swojej natury moc sprawczą. Mówiąc o kokonie mojej miłości, mam na myśli, że jest on trójskładnikowy. Składa się on z miłości Ojca Przedwiecznego, mojej miłości, oraz miłości Ducha Świętego. Otrzymałeś dar poznania prawdy, to znaczy, że zawsze dojdziesz do jej odkrycia. Nie oznacza to jednak, że jesteś nieomylny. Zawsze patrz na owoce działania, a demon nie zdoła cię oszukać tak łatwo. Będziemy cię chronić, lecz nie oznacza to, że nie będziesz cierpieć. Postawiłem na twojej drodze życia kilka M. Każda z nich ma podobne problemy, problemy z demonami. W swoim czasie wskażę ci, jak masz im pomóc. Demon będzie ciebie atakował, chcąc cię pogrążyć, wykorzystując twoje słabości. Powiedz em. Co? Aby nie dała się tak łatwo gnębić demonom. Ja już jej przebaczyłem za to, co uczyniła, bo żałuje za grzechy i oczyściła się w sakramencie spowiedzi. Wykorzystują tę sytuację demony, gnębiąc ją niemiłosiernie i chcą doprowadzić ją do skrajnej rozpaczy, z której tylko krok do innych, o wiele poważniejszych w swoich skutkach następstw. M. Nie poddawaj się tak łatwo woli demona, uciekaj od tego, co ci podpowiada. Kocham cię nadal bardzo niezmiernie, lecz chcę, abyś i ty mnie o wiele bardziej pokochała. Jak mi okażesz, że mnie kochasz? Posłuchaj dobrej rady żywego płomienia i sama sobie narzuć pokutę, zwłaszcza tę, o której rozmawialiście. Taka pokuta będzie bardzo miła mojemu świętemu sercu. Modląc się, wypełniaj wszelkie obciążenia dnia codziennego. Pomogę ci i ponownie dam ci wiele pociech duchowych, abyś miała pewność, że cię kocham. Błogosławię ci. M. Z G. Ciebie także bardzo kocham, o z jak wielką tęsknotą ciebie oczekuję. Uczyń wszystko, aby doszło do twojej generalnej spowiedzi. Chcę działać w tobie i poprzez ciebie rozliczne cuda, na początek w twoim własnym sercu. Chcę przemienić twoje serce, zmienić jego nastawienie, wyeliminować wszystko to, co złe jest jeszcze w nim. Bądź wytrwała i walcz do końca ze wszystkimi swoimi słabościami. Nieraz jeszcze zdarzy się taki czy inny upadek w twoim życiu.
Ty jednak nie poddawaj się demonom, zwłaszcza nie słuchaj tego, co chcą ci wmówić. Nie podejmuj z nimi dialogu i wracaj natychmiast do mnie, bo im dłużej zwlekać będziesz, tym trudniej ci będzie do mnie powrócić. Zechciej, córeczko, pamiętać o twojej codziennej modlitwie, bo w niej jest cała twoja moc i umocnienie. Błogosławię ci. Kochane dzieci światłości przybyły na to miejsce modlitwy, cieszę się, że zechciałyście przybyć do tego wieczernika, aby uczcić moje urodziny. Pomnażam w was krocie łaski, ponawiam w was dary, jakie do tej pory otrzymywaliście. Chcę, abyście się nie skupiały na samych darach, jakie otrzymujecie z nieba, lecz pomyślcie, jak duża jest wasza miłość do Boga. Jak okazujecie tę miłość swojemu Bogu? Jaki dar wy sami darujecie swojemu Bogu? Jest wielu, co daje okruchy od ochłapów, jako swój dar. Czy ja także mam wam udzielać moich darów, tak jak wy mi swoje ofiarujecie? Pomyślcie o tym i zachciejcie się poprawić. Macie liczne swoje kłopoty i bolączki oraz problemów bez liku. Zbieram to wszystko i zapisuję w waszej księdze życia. Kochane dzieci światłości, czas dopełnia się, dopełniają się zapowiadane trzydzieści trzy miesiące. Część aniołów wykonuje już swoją pracę, lecz pozostali zaczną działać w czasie, jaki mają wyznaczony na swoje działanie. Już za moment zatrzymam czas, a Duch Święty oświetli wasze sumienia. Ten czas będzie czasem waszego wyboru, jakiego będziecie musieli dokonać. Wbrew wszelkim pozorom, wybór będzie ciężki. Zapowiadany czas ucisku już się rozpoczął, choć na razie w dość łagodnej formie. To, co przeżywacie, oraz to, co jeszcze was spotka, jest jedynie konsekwencją waszego wyboru, jakiego do tej pory dokonaliście. Zechciejcie pamiętać, że jestem przy każdym z was, a im bardziej cierpicie, tym bliższym wam się staję. Coraz większa liczba kapłanów nie wierzy w moją realną obecność w Najświętszym Sakramencie. Wiele zła uczyniła masoneria w szeregach kapłańskich. Pragnę uświadomić każdemu z was, jak wielką i ważną sprawą jest codzienne wzmacnianie się moim świętym eucharystycznym sercem. To ja krzepię siły każdej duszy, która spożywa moje ciało godnie. Chcę odsłonić wam, dlaczego aż tak bardzo ważnym jest, aby każdy, kto tylko może i zdoła, przyjmował godnie moje święte ciało. Jakiś czas temu otrzymałeś żywy płomieniu opis, dlaczego dla Trójcy Świętej jest ważna każda dusza człowieka. Teraz jednak odsłonię, dlaczego jest aż tak ważnym codzienne przystępowanie do Komunii Świętej. Otrzymałeś już opis, jak została stworzona każda dusza człowieka. Powstała ona z oderwania Ducha Bożego, a ściślej mówiąc z oderwania ducha trzech osób boskich. Każda dusza ludzka składa się z trzech elementów, a każdy element ofiarowany jest przez inną osobę boską.
Pierwszym elementem jest wolna wola człowieka wraz z jego sumieniem. Dar ten ofiarował każdej duszy Ojciec Przedwieczny. Ja ofiarowałem serce duszy, a Duch Święty ofiarował konsystencję, czynnik łączący elementy duszy, wraz ze światłem duszy, nadając jej wielką wrażliwość. Po oderwaniu od Ducha Bożego, oderwany kawałek ducha stanowi odtąd odrębny byt, odrębną indywidualną osobowość. Nie może być dusza zniszczoną, ani unicestwioną, bo nie może być zniszczony Bóg. Przyjmując Komunię Świętą, każdorazowo odnawia się struktura duszy, łącząc się z tym, od kogo pochodzi. Każdorazowa godnie przyjęta komunia wzmacnia życie duszy na tyle, że stan duszy staje się podobny do stanu, w jakim są dusze zbawionych w niebie. Brak wzmacniania się moim świętym eucharystycznym sercem powoduje znaczne obniżenie możliwości obronnych duszy. Zaniedbanie przyjmowania powoduje niebezpieczeństwo realnego zniszczenia światła duszy. Całkowite zniszczenie tego elementu powoduje, że dusza staje się podobna demonom. Pragnę, abyście uczynili specjalny rachunek sumienia, licząc swoje aktywa i pasywa. Policzcie swoją własną duszę tak, jakby to uczynił dobry księgowy, czyli dokładnie i skrupulatnie. Zechciejcie zauważyć, notując po stronie aktywów, wszelkie wasze cnoty, dobre wasze wartości, dobrze wykorzystane zdolności i talenty, jakie otrzymaliście w darze oraz wiele podobnych. Po stronie pasywów zapiszcie wszystko to, co obciąża waszą duszę. Jest nią wszelki wasz grzech, ułomności, przywary, wady oraz temu podobne. Zechciejcie poznać dobrze samych siebie, skupiając się na systematycznym eliminowaniu każdego elementu po elemencie po stronie pasywów. Nie dacie rady zlikwidować wszystkiego na raz, wystarczy jak będziecie eliminować po jednym grzechu, po jednej ułomności, po jednej przywarze. Coraz więcej osób żyje tak, jakby Boga nie było. Ci żyją na nic nie patrząc, bez jakichkolwiek hamulców, bez jakichkolwiek zasad. Mają oni zapisane w Księdze Życia większość zapisu po stronie pasywów. Pasyw zawsze prowadzi w kierunku jeziora ognia i siarki. Demony aktywnie pracują nad wami, powiększając aktywnie waszą drażliwość, nerwowość. Pracują nad wbijaniem was w pychę, we wszelkie jej objawy i odmiany. To pycha zawsze rodzi wszelkie inne grzechy. Polsko, Polsko, czy muszę was znów oddać w niewolę, abyście zrozumieli zło waszego postępowania? Chcę wywyższyć was w potędze i chwale, ale zanim to uczynię, zmuszony jestem was oczyścić. Jeżeli nie będzie pokuty, zwłaszcza ze strony duchowieństwa, poleje się krew, wiele krwi, w tym krwi kapłańskiej oraz biskupiej.
Obrzydzeniem jest dla mnie wasza pycha i arogancja, ale będzie ona złamana. To przez waszą pychę będziecie oczyszczani wielopoziomowo. Jak rozpocznie się czas prawdziwej grozy, wówczas zamknę moje uszy na wołanie występnych. Już niedługo powołam do działania osobę, która będzie działać w mocy Eliasza. Cuda, jakich dokona, nawróci wielu. Wzywam was do wzmożonej modlitwy i ofiary. Nie załamujcie się w swojej bezsilności, nie dajcie się zwieść pozorom i oszustwom ojca kłamstwa. Trwa już odliczanie do dnia ujawnienia się i deklaracji Antychrysta. Będzie on działał pozorne cuda, którymi wielu zwiedzie. Nie zdoła zwieść serc przygotowanych. Rozpoczęło się już pieczętowanie znamieniem bestii. Nie pozwólcie przyjąć dla siebie tego znamienia, chipa, na swoją rękę lub czoło. Nie słuchajcie nikogo, kto będzie wam wmawiał, że jest inaczej. Ktokolwiek pozwoli sobie to wszczepić, tego dusza będzie pozbawiona na dobre światła duszy. Ci przeznaczeni są dla piekła. Unikajcie ochipowanych, bo będą oni dla wiernych dzieci światłości wielkim zagrożeniem. Kto z was obserwuje przyrodę i umie to czynić? Czy przygotowani jesteście na zimę, jakiej jeszcze nie było? Wielu zakończy swoje życie podczas wielkich mrozów, które rzadko bywają w tych stronach. Powodem takich mrozów jest grzech ludzki, który przebija sobą niebo. Demon zaciemnia wasze umysły, abyście nie zdołali się ocknąć, a znieczuleni nie podjęli żadnego działania. Módlcie się w Bożych intencjach i niczego się nie obawiajcie, lecz trwajcie wierni. Tak bardzo chcę w was i poprzez was działać, lecz niepotrzebnie wielu zamyka się na Boże działanie. Pomyśl, człowiecze, na ile mi ufasz? Czy stać cię, aby się do Bożej dyspozycji ofiarować? Dlaczego mnie się obawiacie? Powstrzymajcie się od wszelkiego grzechu, a odzyskacie Boże błogosławieństwo. Żywy płomieniu, bądź dobrej myśli we wszystkim. Pomagaj innym znaleźć drogę do Boga, nadaj właściwy kierunek tym, co tego będą potrzebować. Jeszcze szerzej otwórz swoje serce, nikogo nie obawiając się. Upadki, które się tobie zdarzają, mają za zadanie eliminować w tobie wszelką pychę. Chcę, abyście strzegli się ukrytych form pychy. Nie ma powodu, abyście pielęgnowali w sobie nawet najmniejszą niechęć do kogokolwiek. To właśnie niechęć jest jedną z form ukrytej pychy. Zechciejcie to uczucie eliminować ze swojego serca. Także demon gniewu próbuje wyrwać choć cząstkę dla siebie, siejąc złe ziarno, które niesie za sobą zły, zepsuty owoc swojego działania. Chcąc zyskać łaski Boże potrzebne do życia i działania, bądźcie wytrwali w swoich modlitwach, nie zniechęcając się, bo to także jest próbą waszej wierności. Nadszedł czas wielu niemożliwości, a wiele spraw przychodzi wam z wielką trudnością.
Dopuszczam do niektórych osób brak możliwości modlitwy, choć bardzo tego pragną. Dusza taka męczy się nie mogąc się pomodlić tak, jak tego pragnie. Żywy płomieniu, ty wiesz, o czym mówię, bo czasem doświadczasz takiej niemocy. Każda osoba musi być wypróbowana szeregiem prób i testów. Szczęśliwie przebyte, wzmacniają znacznie waszą duszę. Wszelkie przeciwności i cierpienia zawsze wzmacniają waszą duszę. Ten czas jest czasem zasługiwania, a nie relaksu. Najważniejszym waszym celem jest osiągnięcie przez was zbawienia wiecznego, nieba. Wszelkie inne cele powinny być podporządkowane temu celowi. Chcąc wyprosić sobie jak najwięcej, proście za innych. Niszczcie wszelki egoizm lęgnący się w waszych sercach. Coraz więcej osób traci pracę, egzystując na granicy ubóstwa. Jest wiele osób, które ten stan sztucznie wywołują, wprowadzając wiele pseudoreform, które dają możliwość wprowadzania takich zmian prawnych, aby działania takie dały im możliwość legalnego w ich mniemaniu, szybkiego eliminowania dużej populacji obywateli, poprzez stosowanie morderczych szczepień. Obecnie rządzący umacniają się na stanowiskach, które zajęli. Jest to możliwe tylko dlatego, że stało się to na skutek dokonywanych przez was szeregu złych wyborów. Wobec złego stanu faktycznego, zmuszony jestem do opuszczenia na Polskę ramienia karzącej ręki Bożej Sprawiedliwości. Oto już niedługo przejdzie przez wasz kraj oraz wiele ościennych anioł śmierci, wykonawca sprawiedliwego gniewu Bożego. Jest to rezultat braku dostatecznej pracy nad Bożym błogosławieństwem przeznaczonym dla każdego z osobna i narodu. Zetnie on wiele dusz, a nie będzie miał względu na osobę. Ścięte zostaną także osoby stanu kapłańskiego i zakonnego, wszystkich dopuszczających się wielkiej nieprawości. Stanie się tak, że wielu opłakiwać będzie swoich zmarłych. Nie będzie rodziny, w której ktoś nie umrze. Pozostawione będą jedynie te rodziny, które wspólnie, rodzinnie się modlą, czynią pokutę. Przedtem każde z was otrzyma osobiste ostrzeżenie i upomnienie. Niemożliwym będzie, abyście nie zdołali tego odczytać właściwie. Kocham was mimo wszystko i pragnę zbawienia was wszystkich. Macie jednak wolną wolę i to wasz teraz jest wybór. Wy sami musicie dokonać w swoim życiu stosownych zmian, zmian daleko idących takich, które uratują wieczność waszą i waszych bliskich. Kocham was niezmiernie, o słodkie dzieciny, przytulając was do wnętrza mojego serca. Wszystkim czytającym i słuchającym te słowa, błogosławię w imię Ojca, i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ufajcie. Nie lękajcie się i nie dajcie się zwodzić demonom. Pozwólcie królować mi w waszych sercach. Czy jeszcze mogę na was liczyć? Czy mogę liczyć na waszą miłość? Jak to pokażecie? Liczę na was i waszą miłość i czekam na odzew waszych serc. Jezus.